Kontynuujemy grę Condemned Criminal Origins. Misja... Misja piąta, dom towarowy Barte'a. Tutaj będziemy walczyć z tymi durnymi manekinami, którzy potrafią znienacka wyjść. Niby udają manekiny, a nie są manekinami. Ale stosowne intro sobie obejrzymy najpierw. Tak jak to było w drugiej misji. O, Serial Killer X nas prześladuje.
Yeah.
Thomas, it's Farrell. Running from the Bureau will do no good. You know we'll find you eventually. Look, I understand. The caseload became too much. You weren't solving cases like you used to. You're talented, high-strung. You snapped. It happens sometimes. Come back to...
Look, I did not snap. Someone else killed those policemen. I, it looks like it might have been the matchmaker.
With your gun? That seems unlikely, doesn't it? We have psychiatric staff that can help you sort things out.
With all due respect, I don't need a shrink.
Haha, stwór. A, zaraz mnie zje. Ha, ha. A, kurwa. Ta misja jest długa, więc trzeba będzie się sprężać.
Oh, maybe I have gone crazy.
<laughs>
Look, Farrell.
This isn't Farrell. It's Malcolm Van Horn. Has your boss been bothering you?
A, mój szef dzwonił. Haha.
Yes.
To be expected. They're not going to let this drop. You must continue with your investigation. Do you understand? Do you understand?
Yes, I mean, <sighs> no. What do you want from me, Malcolm? What's going on?
Going on? You're being investigated by the F B I for the murder of two police officers. That's what's going on. You will be tested, Thomas. Of that you can be sure. I must go.
No to na pewno, nie? Dobra, idziemy. Tylko co tu wziąć? Pręt od tego, od wieszaka, czy poszukać czegoś lepszego? Hmm. Dobra, niech będzie to. A, deska jednak jest słabsza.
O, tam coś się jakaś rozruba dzieje. Przeszukaj dom handlowy, znajdź informacje powiązane z podejrzanym. Na pewno się coś znajdzie. O, tacy ogówniarze potrafią ożyć i nas zaatakować. Trzeba uważać. Już myślałem, że coś jest. Ktoś tam jest. Kurwa jego mać. Ja pierdolę. No kurwa twoja mać, no. Leave. Normalnie serialny ktoś łazi tam. Co to kurwa jest? A, uciekł. O ty kurwo. Haha, wszedłem ci w cios. Haha, kurwa. Pręt ma mniejsze uszkodzenie. Haha. Dobra, idziemy dalej. Przez tą szybę. A, jeszcze nie biorę apteczki. To już jest połowa gry. No, walą się. Walą się, kurwa. Jeee. Kurwa. A, tu nic nie ma. Niepotrzebnie polazłem. Uciekł ten z bronią, tak? A, tam jest, po drugiej stronie. No, punkt kontrolny. O, tu będzie trzeba szczególnie uważać. O, widzieliście? Ruszył się. Patrz. Dobra, walcie się, kurwa, nawzajem. Szukaj, szukaj, kurwa.
<laughs> Machaj, machaj to kurwo. Pierdolona. Yeah, pięść. Teraz będziemy szli od tyłu. Z finisherami. Połowa gry była od przodu, połowa gry od tyłu. O kurwa. Z naj, najgorszą bronią. Skręcę. A, odbiję ci głowę o podłogę. <laughs> Dobra, wezmę ten. Coś tu jest? Gówno. Uff, uff, pistolet. Aha, baba uciekła.
Ready when you are.
Coś mamy tutaj na rzecz. Aha. Krew. Ręka. Odbita. Matchmaker. Bo jest bez palca. Mhm. Na pewno to jest on.
Image received. Right-handed print missing the right index finger. This matches what we got from the crime scene. I processed all the prints.
Tak, butla, gazo, ta gaśnicza, magnetofon.
And Thomas, the print you got from the tape recorder at the metro station isn't on this hand.
I, I don't get it. What, what does that mean?
I'm not sure. I'm just saying that the print from the tape recorder wasn't made by the same hand.
Nie ta sama dłoń, to kto? Aha, już ktoś jest. On kogoś tu zabił, czyli to nie był matchmaker. Co jeszcze mam zbadać? Aha, krew na ścianie. Zdjęcie zrobić.
Give me a sec. Blood droplet size and dispersal pattern indicate victim sustained a heavy blow. Height of blood on wall indicates it's possibly a head wound.
Aha, ktoś tam biega. Jakaś baba. Haha. Dobra, idziemy za tym kimś. Ale dobra, sprawdzimy tutaj. Najpierw. Najpierw, najpierw. Dobra, idziemy dalej. Tu jesteś, suko. Zaraz cię dorwę. <laughs> Haha, kurwa. Jak się położyłaś. Jebana cipo. Zdegenerowana jakaś baba była.
Mhm, coś, coś tu też jest. Manekiny, o, będą mi manekiny, kurwa, prześladować. <laughs> Haha. Coś ich mamy. Aha, ciągnięcie, ciągnięte ciało było. Ale nie dojdziemy do końca, więc pamiętam to doskonale. Nic tu nie ma takiego. Shit. Dobrze, że cię, sukinsynu, zauważyłem. Dobra, szukaj, szukaj, obracaj tą głowę, kurwa. Chuju. <laughs> Widzieliście, jak się miotał? Pierdoloc. Idziemy, badamy. A, tu musimy mieć młot kowalski. Znajdź dowód. To gdzieś tu było ciągnięte ciało. Ślad się urywa. Przeszukaj dom, aby odnaleźć ciało ofiary. Mhm. Tędy chyba jest przejście, tak? Tak, tędy. Baba. Idę do tamtego skurczysyna. Ona mnie atakuje, kurwa. Jeszcze jedno uderzenie i po mnie. Kurwa. Ale jest apteczka, jest apteczka, jest apteczka, kurwa. Dobra. Uff. Tam chyba coś jest? Nie. Ptak, kurwa, ptok. Ptok, kurwa, ptok. <laughs> Hahaha. Ale tam też jest apteczka, dobra. Skurwysyn już pobiegł z bronią. Będzie strzelał do mnie, tak?
Wypierdalaj. Uff. I z główki. Dobra, teraz wrócę się po drugą apteczkę. Dobra, mam na full. Prawie full. <laughs> Drżyj, drżyj, kurwa. Patrz. <laughs> Dobra, nie ma sensu się patrzeć na niego. Szkoda czasu. O, coś się zmienił obraz. Wizja. Manekiny. Zeskocz. No to zeskakujemy. Shit. Hola. Tak, to jest ten serial killer, więc... Zeskocz do piwnicy. No to jest to właśnie to. Przejście. Podziemne. O, suko. <laughs> Haha, jeden hit. Dobra, dwie kolejne apteczki. W razie czego. Siedziała sobie tutaj, suka. Tu potrzeba toporu strażac-, strażackiego. Nie gaś latarki, tylko wyciągaj narzędzie. Fajnie. Czyli tu gdzieś go przeciągnął go. Na sam dół. Aha. Końc, koniec trasy. O, jest.
Odciski stóp.
Compiling. Cross-referencing. The footprint is an exact match to the print I found in the metro station car. It may be the matchmaker, but I'm still concerned about that rogue fingerprint from the tape recorder.
Mm.
Keep following the trail. It may lead to answers. Maybe even a body.
A, bo on mógł to ciało przeciągnąć tam, co zabił koło tego, tego.
I would if I could, but this part of the department store is flooded. His trail ends here.
It might be a long shot, but try using your gas spectrometer.
Co prysnęło na ścianie, no.
Dead bodies start decaying immediately, producing hydrogen sulfide and traces of methane. If there's a body, you should be able to sniff it out.
Aha, właśnie. Ale ja to ciało wiem, gdzie jest. Mniej więcej.
The air sample contains usual city pollutants and high concentrations of mold spores, and here we go, methane.
Idą przestępcy.
It's relatively weak, but definitely there.
Coś się tam rusza. Od razu w mordę lać. Haha. Co ty myślałeś, gościu? To jest, są drugie drzwi. Nie. Tu nie ma przejścia. Tu trzeba iść tutaj, gdzie on wywalił te deski. Już chyba mniej więcej wiem, gdzie to będzie. Taka w piwnicy takiej właśnie. O kurwa! Skurwysynu! Ach, kurwa! Nagle wstał. Ja pierdolę. Ja jebie. A, to tu będzie ten topór. Tu gdzie jest woda. Ta suka na pewno ożyje, więc ją pierdolę od razu. Widać było, że wstała. Tamten też. Wypierdalaj. Topór weź. Aha, tu jest przejście. Bo tu jest to, gdzie ja byłem, prawda? A tu później były jeszcze, jeszcze inne drzwi. Dobra, wezmę sobie tą apteczkę jedną. Aha, bo to jest te, co ona była. To jedno pomieszczenie.
Zbliżamy się do źródła zapachu. Ktoś jest. Ktoś jest. Gościuwa. Chodź tu, suko. <laughs> I ty też zginiesz. Co ty masz tam? Rękę manekina. Gdzie on się chowa? Kurwa mać. Tam są drugie drzwi, to chyba przez te drzwi trzeba przejść. Bo tu nie byłem. Coś się kmignęło mi. Ale idziemy dalej. Jeden hit. A tu są kolejne drzwi. Trzy drzwi. Tu jest kolejne przejście. O, tu są czwarte drzwi. Na górę. Ale tu jeszcze sprawdzę. Aha, to ja już byłem. Ale jeszcze sprawdzę tutaj. Tam dalej. Ptak. To nie. Czyli też tutaj, nie, nie w tą stronę. Nie w to pomieszczenie. O, jest apteczka. Dobra. Czyli trzeba będzie tymi schodami pójść na górę tam. Tu. Bo jest punkt zapisu, więc to jest dobra droga.
Mhm. A, bo byliśmy w piwnicy domu. Zalaną wodą piwnica. Tu musi być gdzieś chyba ciało, prawda? Lubię ten dźwięk otwieranych drzwi. O, jest. Jest ciało. Tu jest szatnia. Fotel. O, jest. Zbadaj miejsce zbrodni ukartowane tym. Manekinami. No, ciekawe.
Image received. Well, what do we have here? A matchmaker scene. But it's not quite right. Looks like you have a male corpse and a female mannequin.
Jakiś grubas.
Exactly the opposite of normal. Well, not normal. Thomas, photograph the victim's face.
Victim, victim.
Hmm, shape and color of the facial mark is consistent with the painted marks on all the male mannequins at previous matchmaker crime scenes. But this is strange. Thomas, get a shot of his right hand, will you?
A, jest obcięty palec, widzicie? Ukartował chyba to wszystko. Nie on, tylko ten właśnie facet. Ciekawa sprawa.
Yes, yes, he's missing his right index finger, and it doesn't look like it's a recent loss either.
This guy's the matchmaker. Well, he certainly didn't kill himself and set it up this way.
See what else you can find.
Nie, to nie on. A, ktoś go udusił. I obciął temu palec na pewno, temu grubasowi, żeby było jasne, że niby to nie on, ale jednak to jest on. Próbka.
Damn, no usable D N A traces. Killer must have worn gloves, but there is something.
What is it?
Too early to call. Small particles that show up as a potential organophosphate pesticide. I'll work more on that and see what we get.
Łobodzi!
Przestępcy, no. <laughs> Zabił go. Wypierdalaj. Dobra, teraz gdzie mamy iść? Tu.
Dawson, I could use some help here. Shit, I can't hold him off much longer. Dawson, you still with me?
A! A! Zabił. Ktoś kogoś zabił. Ach, chciał na mnie skoczyć. Pręt, gdzie jest pręt? Dawaj mi pręt. Aha, tam nie możemy iść. Tam jest policja. To możemy otworzyć te drzwi tam? Nie. To jednak musimy iść tam, żeby kurwa iść tu. No ja pierdolę. Jakie to jest kurwa durne.
I think I've got something, Thomas. The newspaper clippings you found in the room at the metro station? Each of the articles talks about a serial killer, a serial killer that was on your case list. Nine names were mentioned. Of those, seven of the nine were crossed out in each of the clippings by a black felt tip marker.
Kat.
The only names that weren't crossed out were the matchmaker and the torturer.
Czyli ten kat jest chyba seryjnym zabójcą.
Of the names that were crossed out, all those cases have gone cold.
And now you can cross off the matchmaker. Wait, are you implying that there's someone stalking serial killers? So what, he goes around killing killers and then he marks off their name in his little personal diary?
Sounds ridiculous, doesn't it?
Kat, czyżby to był on?
It does, but it adds up. It almost makes sense. Hold on. Ah, shit. Rosa, I have to call you back.
Aha, i teraz możemy przejść przez te drzwi, ale to jest durne. No dobra. O, ten stoi jak gówno. Pojebany. Skąd wy żeście się kurwa pojawili, to ja nie wiem. Idziemy tędy. Spowolnienie, zajebiste. Nie.
Wypierdalaj. Aha, przewrzyj się. O, połamałem se nogę. I koniec misji, proszę Państwa, i zapraszam na następną w poniedziałek. Pięknie.